Dwa tematy, które chciałbym dla Państwa skomentować, obok których nie można przejść obojętnie. Pierwszy temat to jest temat wyłożenia do publicznego wglądu projektu planu zagospodarowania przestrzennego dla obrębu Kazimierz Dolny. Drugi temat, bardzo przykry, kolejny pożar w mieście. Zacznę od projektu, od wyłożenia projektu planu zagospodarowania przestrzennego. Jak można przeczytać na stronach Urzędu Miasta, burmistrz od jednego, z projektem planu można zapoznać się od jedenastego lipca, czyli od poniedziałku, do pierwszego sierpnia. Jest to projekt, kolejny projekt planu dla obrębu Kazimierz Dolny. Sprawa ciągnie się od dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, czyli od przyjęcia uchwały przez Radę Miejską o przystąpieniu do zmian w planie zagospodarowania przestrzennego. Jest to kolejne wyłożenie. Jak wiadomo, poprzedni projekt planu został uchwała zatwierdzająca autorski projekt burmistrza została unieważniona przez wojewodę lubelskiego. Także po siedmiu latach po raz kolejny wykładany jest plan, kolejna wersja tego planu. Przypomnę Państwu tylko po raz kolejny, oczywiście mówię to z uporem maniaka, ale obok, nie można obok tego przejść obojętnie. Chodzi o to, że tak naprawdę projekt planu, czy plan dla gminy, czy dla mm, jakiegoś terenu opracowuje planista według koncepcji burmistrza, wójta, prezydenta. Oczywiście dokumentem wyjściowym jest studium. Po siedmiu latach, proszę Państwa, po siedmiu latach jest kolejny projekt planu.
Powiem tak, co do zasady planiści podpisują umowy na rok, rok z okładem i w tym terminie planista, jeżeli jest dobra wola i współpraca władz danej miejscowości, jest w stanie zrobić sprawnie plan zagospodarowania przestrzennego. Dlaczego w Kazimierzu jest tak? No, tu jest wiele wersji. Pan burmistrz obarczył mnie, Janusza Kowalskiego, tym, że plan nie jest uchwalony. Dobrze. Z takimi opiniami czy oszczerstwami trudno jest dyskutować, ale przypomnę Państwu tylko dwie kwestie. Zapoznajcie się Państwo z protokołem z trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jakie były zarzuty. Wcześniej przewodniczący Piotr Guz, tak, przewodniczący Piotr Guz, wspólnie w porozumieniu z innymi radnymi skupionymi wokół burmistrza Artura Pomianowskiego, nie dopuścili, uniemożliwili wręcz dyskusję nad projektem planu, mimo moich wniosków pisemnych, ustnych. Kolejną sprawą, którą, którą warto, abyście Państwo, aby, abyście się Państwo zapoznali, jest prowadzona przez jednego z najbardziej cenionych załóżników burmistrza kontrola. Kontrola procedury i planu, i studium. Jest to kontrola na wniosek Rady Miejskiej, czy zgodnie z którą pan Jakub Pruchniak powinien tą kontrolę dokonać. Zaczął ją, jak wiemy, Ryszard Rybczyński. Ludzie skupieni wokół burmistrza uniemożliwili pracę Rady przy znaczącym wsparciu renegatów, którzy stwierdzili, że mimo kompromitacji warto być przy burmistrzu, bo można coś więcej ugrać. Kosztem oczywiście społecznym. Jak wiemy, pan Pruchniak tuszuje sprawę, podobnie jak tuszował sprawę oczyszczalni ścieków.
Żeby nie być gołosłownym, powiem tak. Od momentu, kiedy Ryszard Rybczyński zrezygnował z funkcji przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, upłynęło ponad rok. W tym czasie pan Jakub Pruchniak zrobił jedno spotkanie, po którym zasygnalizował, że pisze projekt. Oczywiście w mojej ocenie Jakub Pruchniak nie ma możliwości intelektualno-osobowościowych do stworzenia jakiegokolwiek dokumentu, bo w życiu nie stworzył żadnego dokumentu, jedynie podpisuje się pod tym, co tam ktoś mu napisze. To podobnie będzie z tym projektem kontroli. A to jest o tyle ważne, żebyście Państwo wiedzieli, do jakiego stopnia opinia publiczna jest manipulowana przez środowisko, które tak naprawdę sprawuje władzę w Kazimierzu Dolnym. Co więcej, jak pamiętamy, po uchwaleniu tego planu, konkretnego tego planu dla obrębu Kazimierz Dolny, burmistrz rozpisywał się na Facebookach, oczywiście w swoim stylu. Po uchyleniu planu również się rozpisywał przez wojewodę. Również się rozpisywał, tak jak już wspomniałem, główny zarzut głównie obarczył mnie, Janusza Kowalskiego, tym, że plan nie jest uchwalony, że nie mógł w tej wersji zostać przyjęty. Ja byłem tego przeszkodą. Co jest istotne, dlaczego teraz, kiedy osiągnął sukces, oczywiście w cudzysłowie, bez cudzysłowiu nie da się tego zamknąć, dlaczego teraz nie informuje na Facebooku opinii publicznej, że przygotował kolejny projekt i już od poniedziałku będzie można z tym projektem się zapoznać? Dlaczego nikt z jego żołnierzy nie komentuje tego, nie udostępnia, chociażby nie linkuje tego, co znajduje się na stronie Urzędu Miasta? Co więcej, dwudziestego dziewiątego czerwca była sesja absolutoryjna burmistrza. Dlaczego wtedy pan burmistrz nie powiedział, mam dla państwa radnych informację, że od jedenastego będzie można zapoznać się z projektem planu. Przygotowałem obwieszenie, które zostało pierwszego, czyli dwa dni później, ogłoszone. No dlaczego?
Dlaczego pan przewodniczący Piotr Guz nie chce się zajmować tą sprawą? Pytany przeze mnie, co z planami dla innych miejscowości, milczy. Proszę Państwa, w kilku zdaniach, nie chcę teraz się odnosić do tego, do tego się odniosę szerzej, ale już po publicznej dyskusji, jaka będzie dwudziestego pierwszego lipca, skomentuję dla Państwa to, co tam jest niepokojącego. Powiem tylko tyle. W tym projekcie planu on się w zasadzie nie różni tym, co było trzydziestego. Delikatny lifting, generalnie tak. Ci, co mieli być nagrodzeni za lojalność, są nagrodzeni. Ci, co mają być skarceni, są skarceni. Dodatkowo pan burmistrz Artur Pomianowski w pewnych kwestiach legalizuje samowoli, samowole budowlane w mieście. Tak. Przyjdzie czas, to, to, to ten fakt skomentuję. I co więcej, nie ma żadnej różnicy. Znaczy jest minimalna różnica między tym projektem, a tym, co było uchylone przez wojewodę. Nadal plan w mojej ocenie narusza studium. Jak się do tego odniesie wojewoda, zobaczymy. Chociażby powiem Państwu, wielka niewiadoma przy słynnej inwestycji, przy słynnym planie. Co to oznacza? Spróbuję zapytać na wyłożeniu planu eksperta, pana Godlewskiego. Dla Państwa będę transmitował dyskusję publiczną na temat planu. Dyskusja będzie miała miejsce w zespole szkół przy ulicy Szkolnej, także żeby to wszystko było transparentne, od A do Z będziecie Państwo zapoznani ze wszystkimi niuansami, które miały, które znajdują się w tym projekcie planu. Liczę również po raz kolejny, że samorząd mieszkańców zgodnie ze statutem, za, z projektem planu zapozna opinię publiczną, czyli mieszkańców, zwoła zebranie w stosownym czasie. Liczę na to, pani przewodnicząca. To jest bardzo ważna rzecz. To jest lokalna konstytucja. Jak wielokrotnie by, słyszeliśmy, plan to jest przyszłość miasta. No to jest oczywiście demagogia, bo plan, tak jak już powiedziałem, mógł być zrobiony lata temu. Nie chciało tego środowisko skupione wokół burmistrza, dlatego wyszukiwano różnych rzeczy. To ma przełożenie na różne rzeczy, na ceny działek, na, na różne kwestie. Na pewno w pewnym sensie pomaga mieszkańcom Bardzo, ale to nie jest wyłącznie panaceum na rozwiązywanie wszystkich problemów. Także w tej kwestii zapraszam pod filmem, będą załączniki, spróbuję ściągnąć dla Państwa ze strony urzędu do pobrania, będziecie mogli się Państwo zapoznać z projektem. Druga kwestia to jest sprawa kolejnego pożaru, jaki miał miejsce w mieście. Czy to było celowe podpalenie, czy nie? Oficjalnie będzie wiadomo po zakończeniu dochodzenia. Natomiast co chcę powiedzieć i co, co ma miejsce? Jak pamiętamy, seria podpaleń czy pożarów miała miejsce w piętnastym roku. Płonęły obiekty, pustostany. Dlaczego tak się działo? No, każdy chyba wie. W obecnej sytuacji już dzieci w piaskownicach wskazują, dlaczego płoną te pustostany, kto, kto tego dokonuje. Kilka dni temu otrzymałem konkretną informację, kto może stać za podpaleniami. Następnego dnia otrzymałem również telefon, gdzie jeden z mieszkańców powiadomił mnie, że druh strażak wprost na pewnym spotkaniu powiedział, kto dokonuje tych podpaleń. To nie jest tajemnica. Kazimierz to nie jest metropolia. Wszyscy o sobie wiemy. Za pewien czas odniosę się do dzisiejszego komentarza i powiem Państwu, dlaczego się tak dzieje, a nie inaczej. Co robi policja? Co robi na przykład Mirosław Opoka, który jest technikiem kryminalistyki? Czego nas nie informuje? Czego nie informuje burmistrz? Czego nie wyraża ubolewania? No nie wiem dlaczego. Odpowiedzcie sobie pani. Hedonistyczne podejście do, do świata pana burmistrza świadczy tylko o nim samym. Można się afiszować różnymi pięknymi wydarzeniami, ale też jest szarość dnia codziennego. Między innymi te problemy, z którymi powinniśmy się zderzyć, które są. To nie jest coś wyimaginowanego. To są konkretne rzeczy, które dotykają nas, nas mieszkańców. Ludzie coraz bardziej obawiają się tego, co się dzieje w mieście. Tak.
Też dotyczy to nieszczęścia, jakie spotyka tych ludzi. Mówi się, że to właściciele, że to nie właściciele. Ja mam na to odrębne spostrzeżenie. Myślę, że policja nam coś wyjaśni. Oczywiście wyjaśni pod warunkiem, że nie będzie naciskana przez burmistrza i jego wiernego towarzysza Krzysztofa Nieradki, aby policja zamiast zajmować się bezpieczeństwem życia i zdrowia ludzi, bezpieczeństwem mienia, będzie chodził i będzie pilnowała policja porządku w mieście w postaci źle parkujących samochodów. No, to jest groteska, proszę Państwa. Te działania to są działania doraźne, dodatkowe, coś, co powinno się wydarzać sporadycznie. To, czy jest porządek w mieście, w głównej mierze zależy od burmistrza. Najpierw trzeba zabezpieczyć mieszkańcom i gościom, turystom parkingi, a dopiero potem prosić o pomoc policję, jeżeli sobie metodami swoimi nie radzimy. Ale jak możemy sobie radzić, jak, proszę Państwa, burmistrz ściągnął jakąś firmę z Warszawy, która biletuje wszystkich, którzy parkują, natomiast sam nie potrafi ogłosić przetargu, przygotować inwestycji. Tutaj mowa o tym parkingu przy C P N-ie, gdzie nie, nie znalazł się żaden z oferentów do inwestycji, ponieważ inwestycja jest nieprzygotowana. Tam trzeba przyłącza robić. <laughs> Tak, proszę Państwa. Do tego się odniosę. Odniosę się też do budowy drogi tej na Górnej Puławskiej, za którą przepłacamy znacznie więcej niż powinniśmy. Ale najpierw ściągnę dokumenty. Proszę Państwa, to, co się dzieje dobrego, jest eksponowane. Problemy są zamiatane pod dywan. Zamiata to również Rada Miejska, radni, którzy nie chcą o tym mówić, słyszeć i tak dalej. Na koniec chciałem Państwu powiedzieć taką fajną rzecz. Fajną, która jednak no, nie przynosi nam chwały. Sesja absolutoryjna u nas w Kazimierzu trwała dwie i pół godziny i jak już mówiłem, za sprawą mojej osoby, Janusza Kowalskiego, trwała tyle, bo jakby mnie nie było na sesji albo bym się nie odzywał, zapewne by trwała trzydzieści, może czterdzieści minut. W sąsiednich Puławach sesja absolutoryjna, tam gdzie była głosowana, yy, udzielane wotum zaufania dla prezydenta Puław, trwała dziesięć godzin, do drugiej w nocy.
To jest obraz dramatu, z jakim my w Kaźmierzu mamy do czynienia. Radni, którzy deklarowali działanie na rzecz naszej lokalnej społeczności, na rzecz miasta, na rzecz współmieszkańców, zakpili z nich. Wszystko, co miało być do, do dyskusji, przewidziane, co było do dyskusji, zostało zamiecione pod dywan, zostały zamknięte usta nam przez y, załóżników burmistrza. To nie jest droga, która zaprowadzi nas do czegokolwiek dobrego. To jest synonim upadku moralnego tych ludzi, którzy do niedawna deklarowali i sygnalizowali opinii publicznej, że oni gwarantują uczciwość i działanie na rzecz naszej lokalnej społeczności. Zapraszam Państwa do komentowania.